Ponownie utworzyła nam się pokrywa śnieżna. Śnieg się pięknie oblepił. Także zaczyna ponownie padać. Jak tutaj widać, lecą śnieżynki. Przed chwilą o pięknie wszystko oblepione. Drzewa. Po prostu ponownie się przepięknie zrobiło. Co prawda tym razem jest trochę mniej śniegu, ale i tak jest pięknie i biało. Przede wszystkim drzewa się oblepiły. Tutaj jabłoń się na przykład oblepiła. Przepięknie to wygląda. Przepięknie po prostu. Padało no parę godzin. Dzisiaj ma iść druga fala opadów. Tutaj jak pięknie biało. Wszystko pięknie obsypane. Tutaj akurat w tym miejscu ładna pokrywa śnieżna.